I oto stoimy przed The Pits. Tutaj mamy rozgrywać bitwy, z tego co mi wiadomo, i mamy stać się czempionami. Czy tak będzie, to się okaże. Wchodzimy. Ngelo Querro zaprasza na materiał z Disciples Liberation. Okej, już tu ktoś chce z nami rozmawiać. W sumie nie będziemy tam się zapuszczać gdzieś, wykorzystamy te wykrzykniki tutaj. Before you stands a group of warriors engaged in what could only be described as self-mutilation. Welcome, welcome, I am Noemi. Come to die in the pits and be reborn as Bethrezen lover. I do not care to be champion, but do not stand between me and my glory death. Nie będę kłamał, bo ta nasza koleżanka znów tutaj wyskoczy, że tak nie jest. No pytanie brzmi, którą opcję wybrać. Bethrezen could do better than you. To nie będziemy chamscy może. Napiszemy tutaj, znaczy napiszemy, Boże, damy tą opcję. Repent, return to the Empire and pray to the High Father. It's never too late. Coisandra looks at you approvingly. Oh, but it is. If the High Father exists, then where is he? Yet Bethrezen is all around us. Look and see his handiwork. Now I need only make him see me by dying in the pits and earning a place aboard the Hellziden to sail to the hateful god. You're very scary, which I mean as a compliment. But let's be honest, you'll be torn apart if you try to fight demons. We do not intend to win, only to die bravely. For that, we've heard of an undead warlock dealing in a fighter's cure. Have you met the man? If you have, we'd pay well for what he's offering. We'll look around for the warlock. I haven't, but if we come across him, I'm sure you'll be the first to know. Now, you know a lot about demons. I've spent my entire life on the path of becoming one. Whatever you need to know, I will help you to know it. So, you want to be Bethrezen's lover? Bethrezen, the god of hatred who created all of Nevendaar for the High Father, the god and you. He created Nevendaar from the debris of thousand epochs before, formed it out of love and duty, but he was betrayed by the lesser gods and by the angels.
He was imprisoned by the High Father after his betrayers tore Navendar asunder. He was a creature of love. We are all the ones who turned him into what he is now. You, me, everyone. You mentioned the Hellseden, the ship that sails to Bethrezen. Yes. Beyond Navendar are the four heavens. The fourth is Bethrezen's prison, Hell, a fiery sea in which he burns for eternity. When a demon dies, their soul sails the molten sea on the Hellseden, where they reach Bethrezen's eye. Right, I've heard this tale over lagers at the pub. Bethrezen's eye remains closed until the Hellseden approaches. Yes. Then it opens, and one by one by demon are judged. If they died as true warriors, they are brought back stronger than before. And that can be true of mortals who die bringing glory to Bethrezen as well? Exactly. I am still getting my bearings in Herrick. You seem to be a bit more comfortable. And I am. Herrick is home to the many sects of the Legion. Each sect is an order. I know of four. I understand that no one knows of all the secret order governing the demonic legions. Only Bethrezen. I do know the Order of the Split Tongue controls Herrick from the shadows, under their leader, the Sacrist. The others I've heard of are the Order of the Red Sun, they are the warriors, the Order of the Black Moon, they deal in the arcane arts. And finally, the Order of the Scarred, led by the one known as the Hegumen. They call their flock postulants, but make no mistake, we are chained cattle to them. Tell me more about the warlock and this fighter's cure. I know nothing of Mortis undead hordes, only that a warlock came to Herrick selling these worries. Amongst them a bejeweled vial drunk by elfin fighters to grant them supernatural rage. If it works on them, it must be on others. It must on others. I'll find the warlock. If he's still got your fighter's cure, I'll make sure he gives me some.
Okej, zobaczmy to zadanie. Oni w ogóle tu chcą walczyć ze mną, dlaczego? Ja się tu mam jeszcze przed samymi walkami męczyć z nimi i naparzać? Znaczy no, ja się tak męczę choćby wcale tak naprawdę, bo no jakby nie spojrzeć, to my tutaj na razie sobie bierzemy i biegamy szczęśliwi. Używamy tylko jednego przycisku, który się nazywa Conquer. No i tak się kończy żywot tych, którzy mnie atakują. Latających mobów. Mogli zrobić w sumie taką podziałkę na przykład, że biegamy sobie w dungach i gramy w stylu Diablo, a na powierzchni walczymy w stylu, wiecie, taktycznym i bitewnym. Tylko tutaj do jakichś głównych bitew jak dochodzi, to po prostu walczymy tak, wiecie, no, w grupie. The Host. Dobra, zanim się przedostaniemy do hosta, spróbujemy sobie jeszcze tutaj poeksplorować, ale widzę, że nic ciekawego nas tu nie czeka. Możemy natomiast wyjść stąd i z tego co widzę znaleźć właśnie tego warlocka, który sprzedaje tam tą miksturę, czy co to tam było. I on gdzieś tam u góry rzekomo jest. No tędy to ja raczej nie przelecę. No ale on chyba jest tam zaraz obok tej istoty, którą zabijaliśmy dla kolektora. Mieliśmy te splunsy zbierać. Ale powiem wam szczerze, nie podoba mi się ta lokacja. W sensie jest ładnie odwzorowana graficznie i tak dalej, ale nie podoba mi się, wiecie, pod względem tego, co tu trzeba robić. Takie to jest słabe. W sensie jesteśmy przymuszani do pewnych rzeczy, zabijania i tak dalej. Ale to jest domena demonów niestety. Through lurking in the shadow is hardly unique in Heroic, a certain lurker catches your eye just the same. You there. What's one of Mortis' warlocks doing on Heroic? If you must know, I've concocted a little something from pure, unrefined mana. Something that would interest a strapping young fighter like yourself. I heard the fighter's cure. There's a group of soldiers intending to use it to die in glory and be reborn as demons. Lesser demons at best, but so be it. They want my little concoction, and I want it for them, but it's been stolen. Thievery on top of everything else is going on here. I knew I liked it here. Yes, yes, it has its charms. But, and let me be clear, whoever finds my wares stand to inherit their power. I am understood?
Gdzie on? A, tu stoi dalej, dobra. No, okej. Teraz w tym momencie musimy. O, your resource storage is full. Musimy sobie odebrać te dobrocie i łakocie. W ogóle przy okazji możemy porozmawiać może z tą Mistress, bo ona tutaj, z tego co pamiętam, do nas dołączyła. Tylko tutaj sobie weźmiemy i co zrobimy? Gather resources, dokładnie. Okej. Teraz tak, Meet Companion. No, ona nie jest moim kompanionem. Mamy jakieś spelle nowe. Opens an underground passage in the vendor, sending an ally to another tile within range. No, raczej mi to nie jest potrzebne, ale wyuczyć się możemy. Fuels target with fear, dealing unholy damage. Inflicts afraid on the target if target is below 50% of HP. Ok. No dobra, nie ma jej tutaj, także nic z tym nie zrobimy. Jakieś nowe jednostki, może coś takiego bym sobie wykupił, ale chyba nie da rady. No właśnie, jestem ciekaw, czy mogę to ulepszyć. Mogę. To ulepszymy. Czemu by nie? Nie equipment, ale merge właśnie to. A, bo to jest zielony, to jest niebieski, czyli takich nie mogę połączyć, ok. Dobra. Tu jest to samo, tu jest jeden, tu są dwa. Dobra, ok. Teraz już niczego z tym nie zrobię. Divine damage plus 15%. To myślę, że w tym momencie mógłbym w ogóle podmienić to właśnie jej. Właśnie, dokładnie. Ok, teraz ja bym sobie jeszcze porobił coś takiego, że sobie porozmieszczam te jednostki w taki trochę inny sposób. Tak bym spróbował. Nie, tutaj ma bliżej. No i okej, cacy. Dobra. No i wracamy. Myślałem, że ona tu będzie czekać, żeby ze mną porozmawiać, bo całkiem mi się nawet spodobała ta postać. No ale jednak okazało się inaczej. Dobra, pojawił się znacznik. Czyli gdzieś nas to poprowadzi tutaj. Chyba jesteśmy blisko. Otóż to. You are hardly able to approach the small party of warriors before you when they twitch at the sound of you, drawing blades and screaming. Serio?
No wiecie, no siódmy poziom, 13, nie mogę tego przegrać przecież. Byłby przypał na cały YouTube. O, jak blisko stoją nawet.
I'll sneak past them.
Zobaczymy, ile zada.
Feel my blade bite!
Wow. Dużo. Nowa broń jednak robi robotę.
Moving. Face your death.
Świetnie.
Whips. I bring death with me. I will drink from your skull.
Breaking the line. There will be no surrender.
Ej, miał mu za całe życie zabrać, o co chodzi. Ale on ma bleeding, to jego można zostawić tak na dobrą sprawę.
Pressing the enemy. We make our stand.
No chyba, że mu ktoś heala wrąbie, no to wtedy będzie trochę inna sytuacja.
Glory and honor.
Ale dobra, po prostu posuniemy się do przodu i tyle.
Can you hear the voices?
Ale chwila, bo to są jakieś inne jednostki.
Hoylantoth.
Nie, nie, to samo. Dobra, bo ja myślałem, że te nie mają tego. Tej, nie wiem, kurna, obroży, czy tych łańcuchów, czy co to tam jest. To za daleko jest. Dobra, tego zabiję.
This suffering must end. I am his vessel.
Dobra.
Let the ritual begin.
Niech zgadnę, wyleczy go. O.
Burn in the fiery sea.
Łatwo się było domyślić.
I travel the ritual lines. You are a maggot.
No nieźle.
You are worms.
Okej.
I'll sneak past them. Feel the snake's bite! You mess with Avi, you mess with me!
Wow.
Move out.
Całkiem konkretnie.
Face your death.
Dobra, ten ma taunta na mnie. Stańmy sobie tutaj.
Mounting an offensive. There will be no surrender.
Pięknie.
Velthagon Hoylentoth.
Pięknie. Nie dojdzie tam.
We will be victorious.
Słabo troszeczkę. Dobra, co teraz? I jak teraz? A bo tu jest jeszcze jeden w ogóle.
We make our stand here.
Właśnie, ja sobie tylko zobaczę, co ten Confuse robi. Minus 15% do inicjatywy i 15% szansy na zmisowanie ataku. W sensie, no, chybienie ataku. Stąd chyba nie bardzo się uda. Będzie trzeba się przemieścić.
High Father God. You will be purged.
For the fire god. I bring death with me. Burn in the fiery sea. Let the ritual begin. You are a maggot.
Velthagon Hoylentoth.
No i właśnie było to 15% szansy na zmisowanie. Bardzo dobrze.
I'll sneak past them. Feel my blade bite!
Disidus Hoylentoth.
You're done. Out. Regret later? Act now.
Pięknie.
I'm going.
There will be no surrender.
No nie no, serio?
Velthagon Hoylentoth.
Skubanemu się upiekło, tyle życia ma, no. Niedobrze.
Velthagon Hoylentoth.
Breaking the line.
Dobra, teraz sobie tego użyjemy. Czy ten kolega ma bleed? Nie ma bleeda. Dobra, osłabię tylko tego. W sensie zaatakuję tylko tego.
I will drink
Bo oni heala na razie nie mają.
The seance commences.
A tych naszych kolegów tam stoi na tyle dużo, że można podzielić to.
I call on the old god.
Jeden go dobije, reszta przeatakuje jego, a reszta jednostek ruszy tutaj na tych dwóch. Właśnie w ten sposób zrobimy.
Mounting an offensive. On the offensive.
Ten nie dobiegnie tutaj, więc damy go tutaj.
Now you see me.
Przeatakuję tego.
Feel the snake's bite!
Ja pierniczę, znowu tyle życia zostało.
Dissidus Hoylento.
O, jak ładnie. Kabum.
We make our stand here.
Jeszcze żyjesz? Dobra, tamtego wykrwawienie wykończyło, także jest ok. Dobra, wykończymy tym naszym opętanym, bo tutaj nie zajdziemy do niego.
We are the Moonbirds.
A tego tutaj przyblokujemy, żeby nam nie spierdzielił już.
Breaking the line.
Jeszcze ewentualnie ona go może dobije.
This suffering must end.
No, da radę. No i świetnie. Level 14 jest nasz. Świetnie. Only after the skirmish do you see what they were protecting. A crate of some strange concoction glowing with an unmistakable hue. It's mana. They must have been the thieves Hammer was talking about, which means this is his very shady, very thiefable concoction. Collect however much of it you can carry. Gladly. No dobrze, ale nie mamy wracać do Warlocka z tego, co widzę, tylko do Noemi. No dobra, a gdybym chciał... Favor using coś tam, coś tam. Mamy Empire Friendly akurat, dobra. A reszta cała jest neutralna, ale gdybym chciał mu zwrócić tą manę, czy co to jest? Będę miał możliwość, czy nie bardzo? Jestem ciekawy, bo tutaj znacznik pokazuje, że mam wrócić do niej. Wherever your corrupted mana potions are, they're gone. I know you're right. Yeah, well, it's for the best. That last buff was off. Whoever takes it gets what they deserve.
Aha, no i okłamałem go i jest ok na przykład. A mogłem mu oddać. Ale i wydaje mi się, że i tak, i tak nawet gdybym miał mu oddać, to bym tego nie zrobił, bo wolałbym dać to tej opętanej, która tam nas poprosiła o to zadanie, o wykonanie tego zadania, bo wydaje się taka być nawet sympatyczna, więc... A on to widać, że taki mały, cichy skurczybyk. I know you think it's a fool's errand, but have you come across the warlock selling the fighter's cure? It wasn't easy, but I was able to get your fighter's cure back from the thieves who stole it from Johalmar. Excellent, and where is it? Oh. Noemi, there is no wonder cure for what you're after. This potion becoming a demon. You want these things just because they'll make you feel strong. And you want to feel strong because your demon captors have made you feel weak. But becoming like them won't change anything. Noemi looks hesitantly at you. This is not what she was expecting. You don't need to do this. You are strong. Put this behind you and join us. Her eyes well and her hands tremble. She says nothing but falls into your arms. You hold her tightly against your chest. She is not ready to speak, that much is plain. But she's ready to leave this behind. O proszę, mamy nową jednostkę, Noemi. Kto by się spodziewał? Mogłem jej to dać, a w międzyczasie ją po prostu zrekrutowałem. No super. Dobra, w ogóle tutaj o punktach zapomniałem. No to teraz tak, co my tu możemy sobie dać? Możemy... Nie, z tego nie będę korzystał, bo w ogóle nawet nie korzystam z magii prawie, że... Ale... Możemy natomiast sobie skorzystać z tego. Gain access to the Twilight Essence Tier 2 spells to nie potrzebujemy. The power of all resistances are increased by 5% for units who are standing beside. Ok, czyli jak stoją razem i tak dalej, wiadomo. Nie, nie chcę tego, większe benefity. Ale myślę, że tutaj będzie fajnie. Command the Empire increases the HP of Empire units by 5%, czyli zwiększamy życie jednostek o 5%. Myślę, że to będzie nawet ok. Ewentualnie no, możemy się skupić na nas samych i Możemy zwiększyć po prostu damage. To by się nawet tutaj przydało na tej arenie, bo będziemy pewnie walczyć z demonami nieumarłymi, więc możemy sobie zwiększyć ten damage plus 5%. Potem się zajmiemy kiedy indziej, albo po prostu weźmiemy sobie i zresetujemy drzewko. W każdym bądź razie, teraz tak. Coś mamy, nic ciekawego, ok. Jednostki. No i mamy Noemi Bethrezens Betrothed. I ona ma inicjatywę 120, 122 mocy. Czyli jest lepsza od tych Possessed. A ona nie jest w dalszym ciągu w ogóle tym. Ona nie jest kompanionem chyba. Nie jest, ale możemy jej dać kryształ na przykład. Tylko zobaczmy, co ona ma za physical, physical, physical. Czyli fizyczne ma. Czyli możemy jej dać physical resistance na przykład. Bo to raczej unholy damage i tak dalej to nie bardzo, bo ona nie ma żadnych jakichś takich zdolności. Ewentualnie HP plus 50. To myślę, że też będzie ok. No dobra. Ewentualnie moglibyśmy ją wsadzić na tyły, żeby sobie nas wspierała swoimi zaklęciami. Ale myślę, że to jest bez sensu akurat. Dobra. No i w sumie jest ok, nie? Dobra. Teraz myślę, że zakończymy sobie ten odcinek ze względu na to, że zyskaliśmy nową jednostkę, nowego sojusznika, aczkolwiek nie kompaniona. W kolejnym odcinku będziemy walczyć na arenie. Znaczy chyba, nie wiem, gdzie nas to wywali, ale porozmawiamy z The Hostem i zobaczymy, co on będzie miał ciekawego do powiedzenia. Dzięki za uwagę. Trzymajcie się.